Witam Cię bardzo serdecznie. Zbijam piątkę z Tobą. Nagrywam filmik, jak to moja strona brzmi i tytuł kanału na Facebooku, Harmonia Życia. Właśnie brakowało mi harmonii, czyli wprawienia w ruch moje ciało. Więc właśnie się rozkoszuję odpoczynkiem w cudownym miejscu, bo sobie pojeździłam moim cudownym rowerkiem. O, sobie tutaj stoi i czeka. A ja jestem na wyspie Bolko w Opolu. Jest tutaj taka knajpka cudowna w środku tej wyspy, obok jest zoo. Dla tych, którzy są z Opola, znają to miejsce. A ja sobie siedzę tutaj na takim podeście. O, taki elegancki podest, który się kończy o tutaj za chwilę. I dalej już, jak widać, tylko cudowna zielona woda i trzcina, czy jakieś tam inne wystające krzaki z tej wody. Znalazłam to cudowne miejsce, żeby sobie odpocząć. Jestem na przejażdżce w niedzielne południe. Jest gorąco. Cieszę się, jak widać, banan mi nie schodzi z ust, z twarzy. No po prostu dla mojego życia, dla właśnie takiego balansu życiowego pomiędzy pracą, modlitwą, chciałabym najpierw powiedzieć, pomiędzy modlitwą, pracą, czyli rozwojem takim duchowym, rozwojem intelektualnym i też takim poczuciem służby, że mogę komuś służyć, dla kogoś być i głosić Ewangelię. Bo to właśnie teraz robię zawodowo, z czego się bardzo cieszę. No i pomiędzy tym jest też przestrzeń na zaspokajanie innych swoich potrzeb, między innymi ruchu. Znacie takie powiedzenie, sport to zdrowie, ale ci, którzy mają na swoim koncie jakąś kontuzję, wiedzą, że no niekoniecznie sport to zdrowie, bo niektórym właśnie ta kontuzja mogła pokrzyżować karierę sportową, jak było w moim przypadku. Ale na pewno ruch to zdrowie. Mam nadzieję, że mnie słychać, że ten wiatr tutaj za bardzo nie przeszkadza w tym nagrywaniu. Więc ruch to zdrowie. I naprawdę czuję teraz endorfiny. Czuję właśnie tą radość i to poczucie takiego po prostu relaksu na tym słońcu, że jest tak wspaniale ciepło, a ja mogę się poruszać i być w takich cudownych też krajobrazach. O, zobaczcie, czy nie jest pięknie?
O, tam jeszcze jeden podest jest, nawet nie zauważyłam. Być, pokontemplować przyrodę właśnie. Kocham przyrodę, kocham być w otoczeniu przyrody, bo jestem wtedy też bliżej Pana Boga jako Stwórcy, jestem też bliżej wtedy siebie. Jest to okazja, żeby też jakoś się zadumać. Jest to też przestrzeń na refleksję, a myślę, że bardzo potrzeba właśnie reflektowania w naszym życiu. Nie przyjmowania wszystkiego po prostu tak jak jest, bo tak jest, tylko podejmowania jakiejś refleksji na różne tematy, na zasadzie no jest codzienność, dzieją się różne rzeczy, różne wydarzenia, jesteśmy w różnych sytuacjach, różne emocje się budzą, różne słowa zostają wypowiedziane, czy to przez nas, czy przez inne osoby. Są to dobre, przyjemne wydarzenia, ale też trudne sytuacje, które wymagają refleksji, bo każde wydarzenie w życiu nas czegoś uczy. Jakiś wniosek można z tego wyciągnąć i dzięki temu możemy przy następnej okazji popełnić na przykład mniej błędów i przez to się tak nie frustrować na przykład. Więc ja jestem dzisiaj w tym otoczeniu i dzisiaj zastanawiam się nad kolejnym tygodniem katechezy w szkole, jak mądrze funkcjonować wśród uczniów, wśród dzieci i młodzieży, jak ich mądrze kochać. Właśnie nad tym się zastanawiam i mam nadzieję, że tutaj Duch Święty mnie jakoś oświeci i w tym cudownym otoczeniu będę mogła sobie na ten temat reflektować. O, właśnie słońce zaszło. Teraz może nawet lepiej widać ten zielony kolor, który jest za mną. Ale słuchajcie, cudownie, wspaniale. Zachęcam do spacerów, zachęcam do jazdy na rowerze, na hulajnodze, na rolkach. No jeśli ktoś nie lubi takiego intensywnego ruchu, to na pewno spacery, długodystansowe spacery, tak żeby też ciało poczuło, że jest w ruchu, ale no, też była okazja właśnie do jakiegoś takiego oddechu wewnętrznego, bo spacer pomaga nam nieraz poukładać wiele spraw. Ja nieraz na przykład mam tak, że siedzę godzinę na adoracji, a potem wychodzę, idę na długi spacer i nagle dostaję olśnienia, nagle dostaję odpowiedź na pytanie, nagle jakieś słowo z Biblii, które było dla mnie niezrozumiałe, staje się jasne. Więc niekoniecznie to podczas takiej stricte modlitwy w kościele czy w kaplicy, ale nieraz w otoczeniu przyrody. Pan Bóg lubi zaskakiwać i jest niesamowity w swoim przychodzeniu, w swoim prowadzeniu człowieka i w ogóle się nie powtarza. Jest naprawdę mega świetny. I życzę Ci z całego serca otwarcia się na relację z Nim, z Bogiem.
To szczęście mnie spotkało w życiu. Uważam, że to jest mega łaska, wielka. I jestem Jemu szalenie za to wdzięczna, że mnie do siebie przyciągnął. I dzisiaj się prawie popłakałam na mszy, bo mnie to tak poruszyło, że mogę Go przyjmować w Komunii Świętej. Jakie to jest szczęście. Pozdrawiam Cię, kimkolwiek jesteś. Cieszę się, że tutaj zaglądasz i naprawdę zachęcam Cię do ruchu, do wyjścia w różnej przestrzeni życiowej. Po prostu wyjdź, wyjdź z domu, wyjdź do ludzi, wyjdź ze swojego zamknięcia. Wyjdź, nie siedź, nie narzekaj, nie biadol, nie jęcz, tylko po prostu zrób ruch. No, ruch jest dobry. <laughs> Bóg jest dobry. Woohoo! Pozdrowionka, pa!